Moje ciało to walka. Mój umysł to walka. Moje całe życie to nieustanne wyzwania. Ale lubię to. Dziękuję Grzesiu za nominację. Ja chciałbym też kogoś nominować. Pamiętajcie, że macie na to czterdzieści osiem godzin. Jacek Siwecki, Poznań. Krzysztof Obst, Poznań. Barbara Ligocka, Staszczyk, Wrocław. I Klub Sportowy Shindo. Michał Szymala, mój brat. Karolina Makarewicz, Klub Moto Brothers. Tomasz Borysiewicz, Tomasz Balas, Jacek Jarosiński, Rafał Węgierkiewicz i moja ukochana Małgorzata Nalepa. Pamiętajcie, macie na to czterdzieści osiem godzin. Nie zapomnijcie wpłacić na fundację.